Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest doktor Stanisław Gorczyca, przewodniczący Komisji Samorządu Terytorialnego i Bezpieczeństwa w Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, sekretarz miasta Olsztyn. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan doświadczonym samorządowcem, politykiem. Był pan wiele lat burmistrzem Miłomłyna, jak dobrze pamiętam, parlamentarzystą, senatorem.
Zgadza się.
Dzisiaj jest pan sekretarzem miasta. Z jakimi problemami dzisiaj boryka się samorząd, największego, największy samorząd w naszym regionie?
No myślę, że to, co jakby zatraca ideę samorządności, to dzisiaj zauważamy, że jakby państwo, rząd trochę zawłaszcza samorządy w sensie takim, że nie daje sam-, samorządom jakby możliwości podejmowania decyzji, ogranicza też samorządy w, no choćby nawet w ilości środków, które powinny trafiać do, do samorządu. Czyli można powiedzieć, że samorząd już nie jest tą taką administracją, która oddolnie podejmuje różnego rodzaju decyzje, czyli sama decyduje o tym, co będzie po prostu w danym mieście, czy gminie, powiecie. Natomiast próbuje się zastąpić jakby te decyzje jakby takimi rozwiązaniami odgórnymi. I to jest trochę niepokojące, ponieważ zawsze uważaliśmy, że samorząd to jest właśnie ta instytucja tutaj na dole, która sama decyduje o tym, jak ta jednostka samorządowa będzie się rozwijała. I to jest, można powiedzieć, no, podstawowy problem. Mogę powiedzieć śmiało, że no, chyba rząd nie lubi samorządu, bo zawsze uważaliśmy, że samorząd jest to instytucja, która po tych wszystkich zmianach po dziewięćdziesiątym roku chyba najbardziej w Polsce się udała. To właśnie dzięki samorządom zawdzięczamy, że miasteczka, gminy, miasta duże tak mocno się rozwinęły. No i jest dzisiaj no, taka sytuacja, gdzie no, wszyscy jesteśmy chyba z tych wszystkich działań najbardziej zadowoleni.
Chciałbym zapytać, bo ostatnio samorządy podnosiły sobie wynagrodzenia, w zasadzie radni plus włodarze miast, czy prezydenta, czy miasta. Czy również pracownicy podrzędni mogą liczyć na takie pieniądze? I z czego w ogóle wynikało? Czy to państwo sami zdecydowaliście o tym, żeby podnieść te wynagrodzenia?
No, no właśnie, to o, o tym, panie redaktorze, mówimy To pierwszy temat, który pan praktycznie dzisiaj poruszył, to czy samorządy mają taką możliwość podejmowania decyzji. Oczywiście, że to powinny być decyzje od samego początku samorządu terytorialnego. Ile burmistrz zarabia, wójt, czy, czy jako, jakie, jakie powinny być, jak, jak wysokie diety powinny być radnych. Natomiast nie do końca tak jest. No, oczywiście ostatnie rozporządzenie, więc to wynika też z regulacji ustawowych, że właśnie szefowie tych jednostek, wójt, burmistrz i prezydent, im zostały uregulowane właśnie ustawowo, prawnie wynagrodzenia. I te osiemdziesiąt procent, można powiedzieć, tej, tej, tej podwyżki jakby dla tych wszystkich samorządowców, mówię tu o wójcie, burmistrzu i prezydencie, jest uregulowana ustawowo. Czy po prostu się to radnym podoba, czy nie, to po prostu samorząd takie środki tym ludziom powinien wypłacić.
Czyli to nie był pomysł samorządowców.
To nie był pomysł absolutnie samorządowców, tak jak zmniejszenie swego czasu o dwadzieścia procent wynagrodzeń właśnie dla szefów jednostek samorządowych.
A na co mogą liczyć urzędnicy w tej sytuacji?
To,
Czy też mogą liczyć na podniesienie wynagrodzeń?
oczy, a to już jest właśnie wewnętrzna sprawa danego samorządu i wtedy w budżecie trzeba znaleźć pieniądze na podwyżki dla pracowników i oczywiście te podwyżki pracownicze mogą, mogą być, tak jak jest na przykład w Olsztynie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będą podwyżki dla wszystkich pracowników, których jest około trzech tysięcy, nie tylko w samym ratuszu przysłowiowym, czyli Urzędzie Miasta, gdzie jest ponad sześćset pracowników, ale w różnych jednostkach, w których jest ponad sto, będą podwyżki od pierwszego stycznia i to jest wola po prostu samorządu.
Z tego co wiemy, doszło do sporu zbiorowego z pracownikami ratusza. Czy doszliście do porozumienia?
To znaczy jeszcze nie, natomiast rzeczywiście jest spór zbiorowy z pracownikami. Na razie jest spisany protokół rozbieżności, ponieważ
A z jakimi żądaniami wyszli urzędnicy?
no właśnie, związki zawodowe wyszły z, jakby taki, z trzema postulatami. Pierwszy postulat to jest podwyżka dla każdego pracownika o półtora tysiąca złotych z wyrównaniem od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Drugi postulat to rokroczna waloryzacja na poziomie inflacji. I trzeci postulat to zasilenie funduszu świadczeń socjalnych na poziomie tysiąca złotych na jeden etat. Czyli są to żądania, które są nie do spełnienia w tej chwili przez samorząd, bo wiemy, że płace na W samorządach i taka jest konstrukcja budżetu, która wynika z ustawy o finansach publicznych, że nie każde środki, które wpływają i zasilają budżet miasta, można przeznaczyć na płace. Na przykład nie można sprzedać nieruchomości i przeznaczyć te środki na podwyżki płac. Jest odpowiednia, odpowiednie na to przepisy, te pieniądze są jakby kwalifikowane i pomimo, że to jest tak ogromny budżet, który jest tak, jeden miliard sześćset dwanaście milionów, ktoś by powiedział, no w takim dużym budżecie nie można znaleźć tych środków.
Właśnie, ile on wynosi?
No właśnie jest bardzo trudno ze względu na to, że te środki są kwalifikowane i nie każde środki można przeznaczyć na, na płace. Ale niemniej jednak jest, są rozmowy prowadzone ze związkami i na ten czas będą te podwyżki od pierwszego stycznia na poziomie trzystu złotych dla każdego z pracowników. Natomiast postanowiliśmy, to jest decyzja również pana prezydenta, że po pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zobaczymy, jak zostaną skonstruowane finanse budżetu już po podsumowaniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wtedy będziemy podejmować decyzję, czy stać nas na kolejną podwyżkę dla pracowników. Podejmiemy taką decyzję, myślę, na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
A jak pan sądzi, czy te postulaty urzędników są słuszne?
Myślę, że tak. No przy tej drożyźnie, która w tej chwili jest. Przecież ja na co dzień rozmawiam z pracownikami, bo jestem odpowiedzialny za organizację pracy i rozmawiam no, na pewno z dużą częścią załogi, tej, tej można powiedzieć trzytysięcznej załogi, załogi, bo mówię o już takim globalnym zatrudnieniu przez miasto Olsztyn pracowników samorządowych, to muszę jednoznacznie powiedzieć, że ludzie mają coraz więcej problemów. Przecież to są często młode małżeństwa, które mają kredyty, zobowiązania i jeszcze ta drożyzna w, w, w utrzymaniu mieszkań i tak, no, no to, to wszystko powoduje, że jednak te regulacje po prostu muszą być i te podwyżki muszą nastąpić, bo w przeciwnym wypadku no po prostu ci ludzie nie zamkną swoich budżetów i będą mieć ogromne problemy.
Jako doświadczonego samorządowca chcę pana też zapytać, bo jest pan przecież radnym Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Jak ocenia pan ogólnie dzisiejszą sytuację i przyszłość funkcjonowania samorządów w perspektywie tych reform, które zostały wprowadzone przez nasz rząd?
Ja myślę, że samorząd sobie świetnie radził bez ingerencji rządu. Przecież same założenie było takie, żeby kiedy tworzyliśmy samorządy, że jednak ta ingerencja państwa, czyli te decyzje centralne będą jak najrzadsze i tylko w przypadkach koniecznych będzie mógł rząd po prostu wnikać jakby w funkcjonowanie samorządu. Natomiast ten oddech rządu, powiedzmy tej, tych decyzji centralnych czujemy praktycznie na każdym kroku i to nas po prostu trochę niepokoi. Ja pamiętam, kiedy kończyłem na Uniwersytecie Warszawskim takie studia podyplomowe samorządu terytorialnego, kiedy tam na wykładach byli bardzo znani, można powiedzieć, ludzie, prawnicy, którzy zakładali się samorządem, zajmowali się samorządem terytorialnym, również pracowali na uczelniach zagranicznych, a więc tych zachodnich, tam gdzie ten samorząd bardzo dobrze funkcjonuje, to oni mówili, że samorząd to jest no, bardzo dobrym rozwiązaniem dla rozwoju każdego kraju, ale pamiętajcie, że wcześniej czy później będzie jakaś partia, która będzie chciała zawłaszczyć ten samorząd, bo po prostu nie będzie im to na rękę i ten wyliczą sobie, że ten target wyborców, który, na który liczą, no, nie będzie oczekiwał jakby takich pozytywnych działań samorządu. Będą chcieli po prostu decyzji centralnych. Tak jak dzisiaj są decyzje centralne, które często zadowalają jakieś, jakieś grupy po prostu społeczne. No i niestety tak się stało, że dzisiaj ta ingerencja w samorząd jest bardzo duża, choćby nawet finansowanie samorządów czy pomoc na różnego rodzaju inwestycje. Jedne samorządy dostają takie środki, drugie samorządy tych środków nie dostają. Nie wiemy, jaki to jest klucz, a więc co trzeba zrobić, żeby samorząd się kwalifikował do otrzymania takich środków, a najlepiej jakby to były po prostu procedury i pewne mechanizmy, które by gwarantowały jakieś, no, jakąś sprawiedliwość, taką elementarną sprawiedliwość po prostu w pozyskiwaniu tych środków, bo ona powinna zależeć od aktywności społecznej, od samorządu, od inicjatyw, które są tutaj na dole, a tak naprawdę my nie wiemy, od czego to zależy.
Samorząd województwa głównie jest dystrybutorem środków też strukturalnych. Nie ma tutaj obaw, że one są zagrożone, bo tutaj już różne sygnały dochodzą, czy w ogóle dostaniemy te pieniądze.
No, panie dyrektorze, oczywiście takie obawy są, ponieważ już te pieniądze powinny funkcjonować, już te pieniądze powinny być rozdzielane i te pieniądze powinny zasilać naszą gospodarkę i uzupełniać trochę te luki, które powoduje choćby nawet pandemia, czy ta sytuacja, która w tej chwili jest i w Polsce, i na świecie. Inne kraje czerpią z tych środków już no, korzyści, ponieważ rozwijają swoją, swoją gospodarkę. Natomiast my no, na razie jesteśmy jakby w takiej poczekalni i nie wiemy, jak to się zakończy, bo wiadomo, że środki te unijne no, zależne są po prostu od środków, które trafiają do Polski z Unii Europejskiej.
A jak to wygląda w samorządzie Olsztyna?
No, u nas jest podobnie, tak jak w innych samorządach. Tutaj właściwie to jest jeden mechanizm. Nie ma takiego mechanizmu, który by dawał większym miastom na przykład te środki, a mniejszym nie. No po prostu wszyscy jesteśmy w takiej samej sytuacji i, no i czekamy z utęsknieniem, czekamy, bo mamy sporo projektów, które praktycznie są w takiej poczekalni. Będziemy mogli ruszyć, kiedy, kiedy po prostu te środki będą. Mnie też jako radnego i przewodniczącego Komisji Samorządu Terytorialnego pytają, no kiedy będą te środki. No ja odpowiadam, no będą wtedy, kiedy one zostaną globalnie uruchomione dla Polski, ale Polska oczywiście musi wykonać pewne zobowiązania w stosunku do Unii Europejskiej, do Komisji Europejskiej i wtedy dopiero te środki zostaną uruchomione. No czekamy na te środki jak na zbawienie, ale no, na dzień dzisiejszy po prostu ich nie ma.
Czyli tej, ta perspektywa nie rysuje się zbyt optymistycznie.
No niestety nie, ponieważ jak będziemy w dużej zapaści, a spodziewam się, że taka zapaść może być, te środki, nawet jeżeli one przyjdą, to będzie je trudno uruchomić, bo to będzie zupełnie inny napęd, będziemy trochę w innej pozycji, bardziej wycofani. Może potracimy pewne, pewne pozwolenia, choćby nawet na budowę i tak dalej, będzie trzeba to uzupełniać. Czyli no, to, to, to nie jest tylko kwestia przesunięcia jakby czasowego, ale również będą problemy z przygotowaniem różnego rodzaju projektów.
Dzisiaj jeżdżąc po stolicy regionu, no widać bardzo wiele inwestycji, które są realizowanych. One przecież też są z udziałem środków zewnętrznych. Czy te inwestycje nie są zagrożone? Czy to nie będzie powodowało opóźnienia?
No, kontynuowane inwestycje, to z nimi jest mniejszy problem. Rzeczywiście ma pan rację, że właściwie te duże inwestycje, które nam najbardziej odpowiadają, bo one jakby w takiej największej mierze nakręcają koniunkturę, to właśnie widać i możemy zauważyć te tabliczki, które są przy tych inwestycjach, że sfinansowano ze środków Unii Europejskiej. Mogą być też oczywiście zagrożone, no bo te, te środki muszą być fizycznie, bo tam są wykonawcy, tam na te środki no, no, no czekają po prostu konkretnie ludzie, a w efekcie te, te środki trafiają również na płace wielu tysięcy, czy, czy no w skali województwa pewna, pewnie pracuje kilkadziesiąt tysięcy ludzi po prostu.
Na zakończenie naszej rozmowy chciałem jeszcze zapytać o taki wątek, bo ostatnio dosyć sporo się o tym mówi, że samorządowcy często zastępują się albo uzupełniają rady nadzorcze w różnego rodzaju spółkach w sąsiednich gminach. Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
To znaczy, <laughs> ja myślę, że, że no tutaj ja nie widzę jakby specjalnej korupcji, dlatego że jeżeli są to ludzie kompetentni, bo generalnie w radach nadzorczych powinni być ludzie, którzy po prostu do tej spółki coś wniosą, a więc muszą mieć wiedzę, kompetencje. I jeżeli już po prostu nie wchodzą jakby bezpośrednio w proces, bo tam jest organ zarządzający, czy jest prezes, proces funkcjonowania tej, tej spółki, no to przynajmniej spełniają jakąś funkcję nadzorczą, tak jak sama nazwa mówi, że to jest rada nadzorcza. Czyli ja bym tutaj nie miał jakby tutaj takich, takich uwag. No, <laughs> czy to jest dobry klucz, czy nie? No może lepiej, jeżeli powiedzmy ktoś mieszkający w jednym mieście jest w spółce w innym mieście, jest bardziej obiektywny niż po prostu jakby funkcjonował w tym samym mieście. Ale wydaje mi się, że jest to o wiele lepszy, można powiedzieć, lepsze rozwiązanie niż na przykład jakiś nepotyzm czy zatrudnianie ludzi do zasiadania w spółkach skarbu samorządu, można powiedzieć, niekompetentnych albo no, ludzi jakby po, po, powiązanych rodzinnie, powiedzmy, z decydentami. No, no to to jest po prostu bardzo niebezpieczne, ale jeżeli są to kompetentni ludzie z uprawnieniami, którzy wniosą w coś pozytywnego do tych spółek, no to wydaje mi się, że ja bym tu nie upatrywał po prostu jakiejś tam nadużyć czy korupcji pewnej.
A sam pan uczestniczy i pracuje w, na przykład w jakiejś radzie nadzorczej?
Tak, pan prezydent oddelegował mnie do pełnienia funkcji przewodniczącego Rady Nadzorczej w Olsztyńskim Towarzystwie Budownictwa Społecznego. Miasto jest odpowiedzialne za politykę mieszkaniową, w związku z tym pan prezydent chciał mieć jakby no, pełny nadzór nad spółką, która kreuje taką politykę i która jest odpowiedzialna w jakimś sensie za tą politykę mieszkaniową, przynajmniej dla tych, dla tej części ludzi, których nie stać na zakup komercyjny mieszkań.
No tym bardziej, że no coraz trudniej będzie o kredyt, jeżeli chodzi o tutaj podnoszenie stóp procentowych, więc może zmiany w tym kierunku, żeby nie obciążać kredytami przyszłych najemców, jest dobrym kierunkiem.
Panie redaktorze, ma pan rację, ponieważ miałem okazję rozmawiać z jednym z deweloperów olsztyńskich, który powiedział w ten sposób, że coraz więcej klientów na jego mieszkania to są fundusze. To są fundusze europejskie, różnych towarzystw, często zachodnich, skandynawskich nawet. Oni wykupują całe bloki, prawdopodobnie będą to mieszkania pod wynajem. Natomiast zmniejsza się liczba, no powiedzmy, naszych chętnych na mieszkania. Mam tutaj na myśli nasze polskie młode małżeństwa, którym praktycznie to mieszkanie jest bardzo potrzebne. Dlatego, tak jak pan powiedział, że te stopy procentowe są podwyższane, no i po prostu spłata tego kredytu często nie pozwala na wzięcie tego kredytu i kupno mieszkania.
Przez całą naszą rozmowę w zasadzie same takie niezbyt obiecujące tematy i ta niepewność. A co optymistycznego, jeżeli chodzi o funkcjonowanie samorządów, by pan dostrzegł w obecnych czasach?
Ja myślę, że samorządy już są tak ugruntowane od dziewięćdziesiątego roku, bo to już minęło trzydzieści lat funkcjonowania samorządów, że przeżyją ten, samorządy przeżyją ten trudny okres i będą dalej działać z taką samą werwą i z taką samą skutecznością jak do tej pory, bo ja wierzę mocno w samorząd. Sam jestem praktycznie od początku mojej pracy zawodowej związany z samorządem i wierzę w samorząd, że przetrwa te trudne czasy i, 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 i będzie wszystko ok. Myślę, że też zakończy się pandemia. Apel, żebyśmy się wszyscy szczepili, ponieważ to jest absolutnie konieczne. Ja nie rozumiem polityki w tej chwili rządu, która nie wprowadza takich regulacji, gdzie moglibyśmy bardzo szybko ograniczyć ilość zgonów. Zgony na poziomie prawie tysiąca osób dziennie są po prostu no, czymś skandalicznym w porównaniu do państw zachodnich, które są dwukrotnie większe i mają zgony na poziomie kilkudziesięciu osób dziennie. To po prostu jest niewybaczalne, to po prostu trzeba bardzo szybko działać, wprowadzać te regulacje. Ja też chciałbym wiedzieć, jako duży pracodawca, na przykład kto został zaszczepiony, kto nie, bo organizuję pracę, szczególnie w tych komórkach, gdzie mamy bezpośrednie, bezpośrednią styczność z interesantem. W związku z tym chcielibyśmy tak ustawić po prostu tą swoją pracę, żeby nikogo nie narażać i żeby to było bezpieczne, bo muszę powiedzieć, że przez cały czas, kiedy mieliśmy, mamy do czynienia z pandemią, urząd w każdy dzień, w każdej godzinie pracuje. W związku z tym jest to szalenie trudne, żeby planować i tak ustawiać pracę urzędu, aby ona była po prostu bez przerwy i ta dostępność do urzędu była w każdej minucie praktycznie czasu pracy tego urzędu.
No ale też z tego co wiemy, no stuprocentowego się wykluczenia nie da zrobić, no bo jednak są przykłady, gdzie sporo osób, którzy są zaszczepieni, również chorują.
Tak, to jest prawda, ale dzisiaj już mamy potwierdzone badania, że umierają ci, którzy są niezaszczepieni w dziewięćdziesięciu prawie pięciu procentach, a może nawet więcej. Ja coś na ten temat wiem, ponieważ moje dzieci są lekarzami i opowiadają nam często, jak Jakie są dramaty, kiedy rodzina przychodzi i żegna swoją najbliższą osobę przez szybkę, bo nie może praktycznie wejść do szpitala. To są naprawdę dramaty, które przeżywają nasi bliscy i one są niepotrzebne. Po prostu trzeba z tym skończyć i trzeba w końcu myśleć bardziej rozsądnie, racjonalnie i trochę tak z przyszłością, bo mam wrażenie, że jesteśmy w osiemnastym wieku.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był doktor Stanisław Gorczyca, sekretarz miasta Olsztyn.
Dziękuję Państwu.